Ej, słuchajcie, Igor oszalał.
Gdzie to? Gdzie one są?
Igor!
Gdzie one są?
Demoluje nam chatę! Czego szukasz?
Jak to czego? Wiecie, czego szukam? Gdzie one są? Jak ich nie znajdę,
Wiesz czego?
Nie, ja nie mam pojęcia, żółw.
cały ten dom idzie z pyłem.
Jak to cały dom?
Cały dom.
Igor, ale powiedz, czego szukasz, to będzie łatwiej się dogadać.
Wiecie, czego szukam?
Nie wiemy!
Mojej najcenniejszej rzeczy, która zawsze mi towarzyszy i dzisiaj została mi odebrana.
Mózg?
Tego nie mam od zawsze.
A, to fakt, nie można zgubić czegoś, czego się nie ma. Ej.
Komputer masz, plecak!
Czyli nie wiecie, tak? Nie wiecie, czego nie mam. Nie widzicie tego?
Nie, rodziny nie masz ze sobą.
Tak?
Czego szukasz?
O Jezu, Igor!
Moich chainów! Chainów diamentowych!
A doma, ty słyszałeś coś o nich?
Nie, nie mam pojęcia, gdzie one są. Ale jak to zgubiłeś? Przecież ty masz zawsze je na szyi.
No miałem je zawsze na szyi, zostawiłem w moim bezpiecznym miejscu i już ich nie ma!
Jak to nie ma? Gdzie zostawiłeś je?
Nie powiem wam.
Dobra, gdzie jest ostatnie miejsce, gdzie je odkładałeś?
W mojej skrytce.
A są tam?
Nie ma, nie ma ich. Od rana ich szukam i ich nie mogę znaleźć.
Dobra, gdzie jest ta skrytka? Bo Piotrek też zawsze tak robi, że czegoś nie może znaleźć, a jak do niego podchodzę i zaglądam, to zawsze to jest. Gdzie chowasz chainy? Powiedz.
Nie wiem.
O nie, tyle było układania tej ściany znowu!
Igor rozwalił całą ścianę.
Nie, serio, ja wiem, że to byłeś... Ty swojego chaina masz niby.
Ej, odznań sobie widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba, patrzcie, jaki fajny chain mam. To, że ty nie masz, nie znaczy, że ja też mogę go nie mieć. Ja go mam i jest dobrze.
Super, super.
No bo to są rzeczy materialne.
Igor, zobacz, tu w tej chacie patrz rzekł. Tu jest wszędzie taki syf, że on mógł zgubić chainy dosłownie wszędzie i on go nie znajdzie. Ale mega się zdenerwował, nie?
Ja myślę w ogóle, że on zostawił gdzieś w kiblu i nie widzi ich po prostu.
Tak?
No ale kiedy on się zdenerwował ostatni raz w ten sposób, powiedz mi?
No nigdy. On po prostu, no faktycznie, jeśli zgubił te chainy, to te chainy są dla niego ultra, ultra, ultra ważne.
No właśnie. No. Ważne.
Kurwa, jeszcze klamkę urwałem.
Co? Jak to? Igor,
Igor!
Nie,
spokojnie.
Serio!
dobra, słuchajcie, ja wiem, to byłeś albo ty, albo ty. Gdzie są moje chainy?
Tak? Ja nie noszę chainów nigdy!
Gdzie są moje chainy?
A w basenie patrzyłeś?
Patrzyłem, patrzyłem już wszędzie.
A pływałeś?
Nigdzie ich nie ma.
Słuchaj, myślę, że użyć magnesów i je wyłowić.
Nie! O!
Przecież nie widać ich tutaj, nie ma ich tutaj. Nie, dobra, słuchajcie, ja przeprowadzam w tym momencie przesłuchanie.
Nie.
Po kolei was jeden po jeden zabieram i przesłuchuję, gdzie są moje chainy. Gdzie, albo ty, albo ty, albo ty je ma!
Dobra.
Ty je masz!
Ej, czekaj. Ty, stary, właśnie sprawa jest, bo chciałem się zapytać, czy masz do pożyczenia chainy, bo lecę na melanż. Gdzie one są?
Ty kurna... On nie ukradł! On nie ukradł! Oddałem moje chainy!
Igor, zostaw go!
Gdzie są moje chainy?
On nie ukradł chainów!
On nie ma! On nie ma na 100%!
Ej!
Zostaw mnie! On oszalał! Zostaw mnie! Chodź tu!
Dobra, biegnę za nimi. Zostaw go!
A! Nie, on... Zbiję cię! Gdzie są moje chainy?
Igor, nikt by ci nie ukradł chainów! Tu są ludzie, przestańcie się tak zachowywać.
Właśnie.
Gdzie są moje chainy?
Ja chciałem pożyczyć chaina na melanż, stary.
Tak, akurat jak zgubiłem wszystkie moje chainy, to tego...
A tego będziesz używał? A tego będziesz używał? Weź mi go pożycz. O Ludzie!
Nie rób sobie z niego jaj dzisiaj. Uspokój się, usiądź, my coś poradzimy, dobra?
Dobra, albo przynieście mi te chainy w przeciągu 5 minut, albo wszystkich was po prostu zniszczę.
Dobra, to róbmy przesłuchanie w takim razie.
Easy. Przesłuchanie, no.
Przesłuchanie, dobrze. Ty idziesz pierwszy, bo ty jesteś najbardziej podejrzany.
Igor.
Już.
Nie wiem, co on chce uzyskać tym przesłuchaniem, bo jestem pewna, że nikt z nas tego nie zabrał, ale dobra, jak chce, to dobra, lecimy.
Dobra, jesteś pierwszym podejrzanym, przesłuchujemy cię.
Stary, co ty wymyśliłeś?
Dzisiaj o 10 rano zginęły moje chainy. W sensie, nie wiem czy o 10, ale o 10 przyszedłem i nie było moich chainów.
Igorek, Igorek, kochany, ja się urodziłem z chainami. Ty chcesz mnie przepytywać, starego wilka?
Dlatego jesteś najbardziej podejrzany, stary.
Ja!
Tak, ty!
Ała!
Ty!
Ała! Nie po ryju!
Ty! Gdzie są moje chainy?
Dobra, powiem ci. W dupie, nie wiem!
No. Ała! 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 Ała!
Igor, nie, Igor, Igor, nie można tak!
Dobra, dobra.
To tylko chainy.
Dobra.
I to tylko ja!
Jeszcze raz, jeszcze raz. Powiedz mi, co robiłeś dzisiaj o 10 rano?
Dobra, jeszcze raz, no za...
Powiedz nam, powiedz nam.
Prysznic, prysznic, śniadanko z mamą i przegląd auta.
Dobrze, czy masz kogoś, kto ci to potwierdzi?
Nie.
To wypadł stąd, ty! Jesteś nadal podejrzany! Doma, następna, już!
Wyjaśnisz mi, po co tu jestem?
Dominik, powiedz mi, co robiłeś dzisiaj o 10 rano?
Jeszcze się myłam w domu, jeszcze mnie tu nawet nie było.
Bardzo ciekawe, bo mam inną teorię, bo Zipek o 10 już był.
Był, bo on przyjechał wcześniej.
Tak, i powiedz mi, jak to jest możliwe, że Zipek tutaj był, a ciebie nie było, jak jeździcie jednym tym samym samochodem?
Bo ja dzisiaj przyjechałam Uberem i mam na to potwierdzenie, mam w telefonie przejazd.
Pokaż.
Grzesiu, podasz mi proszę mój telefon, bo mnie zabije.
Nie ma telefonu. Kolejna podejrzana. Wypadł stąd.
Nie, jest gdzie indziej.
Już! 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 Siadaj tu.
No nie.
Siadaj tu.
Grzesiu, czy wszystko z tobą dobrze?
Tak, tak, nagrywaj Jacka.
Okej.
Jacku, Jacku, Jacku.
Takie.
Jako jedyny z nas tutaj obecnych masz chaina.
No.
I powiedz mi, jak to jest możliwe, że mi kradziono chainy, Grzesiowi nagle też zginęły chainy, tobie jednak nie.
Właśnie, ja nie mam chainów, zobacz. O.
A, no nie masz, nie masz.
No.
Chociaż tam takie włosy jak chainy rosną.
Dobrze, dobrze, nie rozpraszaj się!
No.
Gdzie są moje chainy?
Dobra. Spałem, było normalnie, było rano!
Co robię do 10? Co robię do 10?
Była gorąca noc, ona weszła do domu! Zrobiła to!
Czekaj, co? Kto?
A, no sprzątaczka posprzątała trochę chatę. I była tu i sprzątała żona!
Była jakaś sprzątaczka tutaj?
Była sprzątaczka! Rano!
Igor, nie, lepiej! Ja wiem, kuna ci to zabrała.
Kuna zabrała! Waj, sprzątaczki nie było, kuna za 300 zł przyjechała.
Nie, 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 dobra, dobra, bo wy tutaj mnie sprowadzacie na złą stronę. Wszyscy spiskujecie przeciwko mnie. Wszyscy!
Nie?
Właśnie.
Żadnej kuny tu nie było! Ja wiem, że to jesteście wy!
Ja się nie... To jest kłamstwo, kuna była, a chain jest epicki.
Słuchaj, ja mam pewną teorię.
No. No.
Znaczy nie mam teorii, mam lepszy pomysł po prostu. Kamery przecież są w tym domu.
Uuu, ej, faktycznie mamy.
Obejrzyjmy po prostu monitoring. Przecież to takie proste.
Ej, to banalne i zobaczymy, jak kuna wynosi chainy.
A my już zdążyliśmy zostać pobici przez Igora.
On jest nienormalny dzisiaj. Chyba mu zależy na materialnych rzeczach. Znajdźcie mu dziewczynę.
Odkupilibyśmy mu te chainy w razie W, ale one są z Dubaju i robili je jakieś... Nie wiem, ty pamiętasz.
A, ta pani Madame Fiu Fiu. Ona te chainy, tak, Madame Fiu Fiu.
Madame Fifiu, tak.
Ona to robiła.
Dobra.
Robiła je na farmie z wielbłądami.
Kończy się zabawa. Gdzie są moje chainy?
Dobra, Dominika ma genialny plan.
Gdzie są moje chainy?
Tak.
Przychodzimy do...
Dominika ma genialny plan, posłuchaj jej!
Słuchaj!
Posłuchaj!
Obejrzymy
Posłuchaj!
Monitoring!
Dobra.
Nie wpadłeś na to, nie?
Dobra.
Zanim nas wszystkich oskarżyłeś.
Musiałeś wszystkich bić? Dobra, idziemy monitoring zobaczyć.
Już. Odpalaj ten monitoring.
Dobra, odpalamy.
Odpalaj.
Tylko poczekaj, trzeba w ogóle zobaczyć, gdzie tutaj... Ej, czy my mieliśmy kiedyś ruch na balkonie?
No na pewno, ja z Jackiem nieraz wychodzę na balkon.
A, Jack łapie tam kunę.
Oj tak.
To nie jest Jack. Patrzcie, ktoś wchodzi nam przez balkon na chatę.
Przez daszek normalnie.
No.
On mi ukradł te chainy. Ten kurna...
Nie wiadomo, uspokój się.
Nie no, stary, to włamywacz, patrz.
Widzisz, jaki ma kolor ciuchów?
Wchodzi nam do pokoju.
W sumie jak włamywacz, no.
Otworzył twojego laptopa. I w ogóle dziwne jest to, że od razu się skierował do twojego...
Tak.
Poczekajcie, czy on wącha twój fotel?
Ale świniak obrzydliwy, fu.
Ale jak się sztacha w ogóle. Ej, to nie jest stary włamywacz.
On też wącha jego fotel?
Jak to te?
Czekaj, co? Wąt mój fotel?
Co? Co? A co jest na kamerze dalej? Doma?
Ej,
Podłączył ci coś chyba do komputera i podniósł słuchawki i je wycałował.
Ten...
Ej, to nie jest włamywacz. Ty masz jakiegoś stalkera, ziom.
No.
Kurna.
Albo jakąś fankę.
No.
Dobra, no.
I patrz na to. On kradnie ci chainy.
To jest... Mówiłem, że to jest on! Dobra, gdzie on jest? Można tak już zbliżyć jego mordę?
Wyszedł, minął z kadru i w ogóle go nie ma. Nie ma, ma czarną kominiarę, stary, nic nie widać.
Jak zwykle ten sam kolor.
Ej, dobra, patrzcie, on się wywalił.
Co ja?
Co jest? To jest jakiś fight łapa. Ej, to teraz coraz bardziej wierzę w to, że to jest Grześ, nie?
<laughs> Nice.
Jaka łajza! Co jest?
Serio.
<laughs> Dobra.
Teraz patrz, kurde, masz pierdziel, człowieku.
Przewróć się tylko. Zabieram go! Zostaw! Odklepuj, odklepuj!
O, doma, opowiadaj, a oni będą w tle.
On chyba już nie jest smutny, że mu zaginęły te chainy.
O! Gdzie są moje chainy?
A,
Nie ma moje chainy! Nie, dobra, słuchajcie, serio, wiemy, że to był włamywacz, bierzemy się do
Trzeba się ogarnąć.
dobra, słuchaj.
kupy. Zeszło mi już trochę ciśnienie i wiemy, że to był włamywacz. Nie jestem już na was zły, przepraszam was, że byłem na was zły, przepraszam Dominiko, przepraszam Grzesiu, przepraszam cię, przepraszam cię.
My byśmy ci nic nie ukradli, Igor.
Gdzie jest moja woda? Słuchajcie, tu były moje chainy, zawsze je kładę na moim drewnianym biurku, które jest mega prestiżowe.
Pamiętaj, że on dotykał tą wodę i pił z niej.
No.
O fu, obrzydliwe.
Uuu, po jakimś stalkerze.
Czuję jego DNA.
A ja czuję ten zapach. Grześka, biurka.
Patrzcie, widzowie, co tu się dzieje. O, ale syf.
Widzowie, jedna rzecz. To wszystko zostało zniesione do mnie, te syfy wszystkie.
Zobacz USB, bo on się nie wytłumaczy. Ubrania w ziemi to też przypadek, no.
Odpaliłem kompika i tak, na razie nie widzę, żeby tu było coś nie tak. W plikach może? Czy tutaj coś jest? Nie.
Stary, a to?
Uuu, tutaj na środku jest, patrz, tutaj.
Prawie, prawie nie widać tego folderu.
Dla ukochanego.
Co?
Nie było w...
Jak to dla ukochanego? Co jest?
Ty masz laskę?
Kochanego? Mój ptysio!
Co? Czekaj.
Mój ptysio! Ej, ale ten włamywacz to nie był facet przypadkiem.
Ej.
Mój ptysio.
Dobra, pytanie, czy to jest facet, czy kobieta, bo jak to jest facet, to.
No to co?
Wyglądał jak facet. Dobra, odpal, odpal, odpal.
Trochę tak, mamy nadzieję, że to dziewczyna. Co tam jest? Co? Jest wielki tekst?
Dawaj, czytaj to, bo ja już widzę początek i nie mogę.
Ale list miłosny.
Czytaj.
Dobra.
Dawaj, ptysiu. <laughs>
Kocham cię, mój ptysiu mysiu. Jestem twoim wielkim fanem! Fanem!
Fan! Fan, nie fanka! Nie martwcie się, przeczytamy dalej.
Dobra, czytaj dalej, czytaj dalej. Igor, to słuchaj.
Zawsze chciałem być taki jak ty, dlatego się tutaj włamałem. Nie chciałem nic złego, tylko poczuć się na chwilę tak jak ty, ptysiu.
O, kawaii.
Zabrałem twoje chainy, bo chciałem mieć coś na pamiątkę, ale mogę ci je oddać, tylko masz się ze mną spotkać. I lokalizację dostałeś? I uwaga, patrzcie na to.
Sowa Igora! <laughs> Ej, mamy koordynaty ogólnie.
Ej.
Dziś o 15:00.
Ej, co?
To zaraz!
To za chwilę jest, Igor! Jedziemy na randkę!
Randka! Nie ma szans.
Igor, chcesz odzyskać chainy czy nie?
Szczerze, w tym przypadku nie chcę ich odzyskać.
Nie chcesz, tak naprawdę. Źle myślisz, nielogicznie. Czasem warto się poświęcić i być przez chwilę inną osobą.
Słuchaj, to może brzmieć śmiesznie, ale on może być niebezpieczny. Zróbmy tak, że będziemy twojej ochrony.
Że ty idziesz z nim.
Niebezpieczny?
Wiesz, że masz odzyskać te chainy. Idziemy odzyskać te chainy. Zależy ci na tym?
No chciałbym odzyskać chainy, ale...
Chciałbym odzyskać! Chcesz to zrobić?
Idziemy! Idziemy odzyskać chainy!
No chcę to zrobić!
Ale stary, no nie!
Ale stary, co? No wychodzimy, masz ochroniarzy, lecimy. Doma ci będzie broniła.
Idziemy się uzbroić i idziemy po chainy.
Dobra.
Ale dobra, słuchajcie, jak on będzie chciał do mnie podejść, Jacku, ty fronta na go walisz, po prostu walisz go.
Dobra, ja tak się ustawię.
Tak!
Ja znam jeszcze jeden cios.
Możesz na mnie przetestować.
Nie, nie, bo zginiesz.
A, dobra, dobra.
Uwaga.
Dobry cios.
Jiu-jitsu!
Faktycznie, zginąłby każdy.
Taekwondo i parę innych słów. Z pół obrotu chciałem.
Nie wycinaj tego, nie wycinaj tego.
Stalker!
Nie wiem, jak to skomentować.
No i jesteśmy już gotowi. Ochrona taka, że takiej w Polsce nigdzie nie ma po prostu.
Tak.
Słownie, mój stary wszystko wytrzyma.
No jest cudownie, no lepiej nie będzie. Chodźcie, zobaczymy w ogóle.
Przy nas, słuchajcie, Igorowi nic nie grozi, jest ultra bezpieczny.
Oczywiście, to jest najprostsza rzecz na świecie.
Daję. Ej, ej!
Żeby go nie stracić z oczu.
No, co jest?
Co?
Ej!
Ej, co się stało?
Porwał go ktoś już!
Jak to porwał?
Ej!
Klamka się urwała!
Klamka! Nie, on urwał klamkę, dziś zapomniałam o tym! Igor urwał klamkę!
Ej, nie! Najgorzej, my teraz nie wejdziemy dookoła!
Dookoła.
Przecież Igorowi on zrobi krzywdę, szybko!
No.
No mieliśmy go chronić, co się dzieje z nami?
Igor! Ej, nie ma ich, zniknęli, nie ma ich.
Igor, kurde, no nie widać ich nigdzie, ale gdzie on mógł go zabrać w takim czasie?
Wiesz, nie wiem, najgorsze jest to, że nie wiadomo, co się dzieje, a po drugie, Igor jest naprawdę w niebezpieczeństwie.
Co?
Jesteśmy jego ochroniarzami, go zawiedliśmy. On...
Ja ci pokażę, jak to jest kraść moje chainy.
Ej, Jacku, weź ją podnieś, żeby zobaczyła coś. No.
Nie widzę nic.
Dobra. Nic?
Nie ma go.
Ej, co?
Zawiedliśmy jako ochroniarze, jest mi tak przykro.
Trochę mam go w dupie, a z drugiej strony strasznie źle. Strasznie źle pierwszego dnia. Ej, może tu jest coś fajnego, żeby go uratować. Co to w ogóle jest wszystko? Ej, patrzcie na to.
O!
O Jezu, teraz wózkiem się będziesz bawił?
Siadaj do tyłem.
Dawaj, walimy się w tym na chatę, rozbijemy szybę, ale ocalimy Igora.
O, dobra, nice.
Będzie cool.
A gdzie, którą szybę?
Tamtą balkonową.
Dobra, to w drugą.
Zawracamy. Jedziemy!
Dobra, wjeżdżamy!
Ej, to zły pomysł jest!
Jak zły!
Doma żyjesz? Nic ci nie jest?
Jezu, przepraszam bardzo, naprawdę nie chciałem.
W tych wszystkich itemach jestem niezniszczalna, ale i tak zawiedliśmy.
Już jest po naszym Igorku, przecież my go nie uratujemy.
No nie, już na pewno jest po nim. Nie mogliśmy się dostać na chatę.
Ej, chwila. Przecież zawsze jest basen otwarty! Do basenu!
Basen!
Basenem!
Basenem!
Dzida! Lasso! Igor, ratuję cię! Jest! Dawaj!
Nie!
Igor!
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 Igor! Ej, patrz, jest tutaj!
Igor!
Boże, nie żyje! Igor!
Igor! Ty żyjesz?
Co?
Wszystko dobrze?
Żyjesz?
Żyję, żyję, patrzcie, co mam, moje czajniki.
Ej, co jest?
Odzyskałem.
Masz.
Nie zrobił ci krzywdy?
Nie zabił cię?
On mi...
Człowieku, myśleliśmy, że nie żyjesz.
Czyli ty sobie dałeś radę po prostu?
Słuchajcie. No, pff, a co wy myśleliście? Że ja sobie nie dam rady z takim frajerem, kurna?
Nice, umówiliście się na randkę?
Z jakimś tysiu mysiu, kurna?
Dobre, dobre.
Słuchajcie, ogólnie...
Sigma.
No, widzowie widzieli, co ja z nim robiłem zresztą. Nie wróci tutaj już. A i w ogóle skryłem go z siana, który miał przy sobie, patrzcie. Ile tu jest?
Co jest?
Jeszcze go okradłeś!
Więc mamy sianko, trzymaj, Grzesiu, będziesz miał.
5 stówek!
No. Dobra, ja idę się flexować na ulicy moimi chainami, trzymajcie się.
Nice, dobra. Igor idzie się pofleksować, a wy też zróbcie flex i naciśnijcie subskrypcję i łapkę w górę pod tym odcinkiem. Elo!